Profesorze, mimo że byłem pana studentem, ja sobie nie życzę, żeby pan wypominał mojego ojca i uwłaczał pamięci mojego ojca. Ja panu powiem tylko tyle. Pan był, niech państwo nie krzyczą, teraz ja mówię.
Proszę nie przeszkadzać.
Był pan w drużynie harcerskiej mojego ojca. Ja też byłem harcerzem przez lata i na harcerstwie się wychowałem. I muszę panu powiedzieć jedno. Ojciec nauczył mnie wielu wspaniałych rzeczy. Nauczył mnie przede wszystkim miłości ojczyzny. Tak, tego, co państwo tak szargają. Państwu się tylko wydaje. Państwu się tylko wydaje, że wy miłujecie ojczyznę. To nie jest miłość ojczyzna, którą wy, to co wy wyprawiacie. No, śmiać się i urągać możecie ile chcecie.
Niech pan radny kontynuuje.
Ale to mnie ojciec nauczył właśnie tego. Właśnie szacunku dla innych, tolerancji, demokracji i patriotyzmu. I tego mnie nauczył na tyle dobrze, że jestem jego ideałom wierny i będę zawsze. I będę głosował zgodnie z sumieniem.
Proszę uprzejmie się przedstawić.